Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu i oczywiście dla nowych użytkowników jedną skrzyneczkę Milspeka na start. Myślę, że zajebista opcja. No i co, mordeczki, tradycyjnie jesteśmy na G four Skinsie, mamy dzisiaj sporo pieniążków, bo mamy dziewiętnaście tysięcy trzysta złotych. No i z tego względu wlecimy sobie w dosyć nową tutaj skrzyneczkę i jest dosyć droga. Ja jeszcze na wstępie chciałbym wam przypomnieć, że sama stronka, jak i moje materiały są tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie. A dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na U S P o wartości sześćdziesiąt złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Łapa w górze pod tym filmem, sub kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko, wariaty. Powodzenia, a my bierzemy się tutaj za oczywiście testowanie kolejnej skrzyneczki i dzisiaj, mordeczki, na celownik weźmiemy sobie skrzyneczkę z Shake'a. Z tego względu, że właśnie mamy większy tutaj, y, balansik w portfelu. No ostatnio testowałem skrzynkę Bong, wcześniej testowałem skrzynkę Knut, no i jeszcze tak naprawdę nam tutaj zostanie skrzyneczka za kolak, no ale ona troszeczkę taniej, więc dzisiaj z tego właśnie względu mamy więcej siana. Wlatujemy, wlatujemy, no i mordeczki, trzymajcie kciuki, bo skrzynka nie została jakoś tak mega dużo razy otwarta, ale trzeba wziąć pod uwagę, że no cena skrzyneczki jest dosyć spora, dziewięćset trzydzieści cztery razy ktoś ją otworzył. No i ja pierdzielę, jakie tu są w ogóle procenty, trzydzieści, prawie dwa tysiące, ja pierdzielę, czterdzieści jeden, loreczka za dwadzieścia dwa, nawet howl tutaj jest za dwadzieścia, no po prostu... O, brak słów, w tej skrzynce naprawdę są mega dojebane skiny. Zobaczmy, co tutaj na samym dole mamy. piętnaście złotych, dziesięć procent, niecałe pięćdziesiąt złotych, dziewięć procent, tutaj piętnaście złotych znowu, piętnaście złotych znowu. No jest trochę tych skinów na takich większych też procentach, a te skiny są troszeczkę no tańsze, nie oszukujmy się, tak naprawdę nie oddają nam za skrzyneczkę, jeżeli je trafimy, ale są też tutaj takie skiny, co zdecydowanie mogą nam oddać co najmniej razy dwa za takie otwarcie, więc zobaczymy, zobaczymy jak ta skrzyneczka, wlatujemy shake, fajna tutaj nazwa. No i co, trzymajcie kciuki, przekręcimy sobie wszystko, a na sam koniec myślę, że jeszcze sobie wlecimy w jakąś bitwę na tą skrzynkę, bo prawdopodobnie no jest ta skrzyneczka na bitwach, chyba nawet raz ją tam dodawałem. Fajne jest to właśnie w tych małych eventach, że oni dodają te skrzyneczki na bitwy. Myślę, że spoko opcja, czterdzieści, prawie pięć złotych. Ajajaj, no co ja mogę tutaj dodać? Powiem wam, że duża strata z tego otwarcia była, bo za skrzynkę, jeszcze raz przypominam, tysiąc trzysta trzydzieści dwa złote. Lecimy drugie otwarcie, dawaj, G four Skins. Ja pierdzielę, obok z dwóch stron White Lotus, a my dostajemy M P dziewięć za piętnaście złotych. Drugie otwarcie, no jesteśmy w dupę już ponad Oj, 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 dwa tysiące, grubo jesteśmy. Lecimy, lecimy. Może kurczę, gold arabeska tutaj by się dohaczyła, no ale nie, no to nie było szans nawet na to. Ja pierdykam, kolejne otwarcie i takie potężne zabranie. Zobaczmy, ile na tą gold arabeskę tutaj jeszcze było. zero przecinek trzysta siedemdziesiąt sześć, też procenty spoko. Niby dziesięć tysięcy taki skinek, no jakbyśmy go trafili, to by na pewno nam tutaj oddało za te wcześniejsze otwarcia, ale... O kurde, Howl przeleciał, my dostajemy headshota, no niesamowita po prostu skrzyneczka, powiem wam, że nie spodziewałem się tego, jesteśmy naprawdę już sporo stratni, ale lecimy, nie poddajemy się, może to kurde jest, wiecie... No nie, no nie, <laughs> dlaczego? Może to jest kurde cisza przed burzą, chciałem powiedzieć, ale zobaczcie te skiny, które trafiliśmy. Jest po prostu lipa. Mam nadzieję, że to się tak nie zakończy. Lecimy dalej, mamy jeszcze tutaj jedenaście koła i chyba jest trochę mocniejszy w końcu dropik. Co my mamy? sto siedemdziesiąt sześć, no jak na razie aktualnie nasz najmocniejszy drop z tej skrzynki, co mnie w ogóle nie zadowala, mordeczki. Lecimy dalej. No i chociaż do Digla mogłoby wylecieć, jestem ciekaw ile ten digielek. Tutaj no my dwadzieścia złotych niecałe dostaliśmy. Gdzie jest ten digielek? Nawet go nie widzę. Dobra, na czterech procentach, no tysiąc czterysta. No tutaj spoko, chociaż jedna skrzyneczka by co nieco nam oddała, a tak na razie to pizda kwasa na nas. Lecimy i mamy A W P-czkę. Dobra, to powinno troszeczkę nam zwrócić, ale to pierwsza skrzynka, która nam oddaje. dwa tysiące osiemset. Fajny dropik, mega. Lecimy dalej, jeszcze siedem koła nam zostało i Fire Serpent blisko, chociaż ten gloczek też nam raczej oddaje. tysiąc czterysta. Ok, jest to jakikolwiek tam proficik. Lecimy dalej. Po raz kolejny. No dlaczego od początku nie mogły te digielki tak wylatywać pięknie? Zamiast tych skinów po piętnaście złotych, one to najgorsze są w tej skrzynce moim zdaniem. No i proszę, skrzyneczka chyba się w końcu troszeczkę rozbujała. Jakiś Ursus nam wyleciał. tysiąc siedemset, no teraz fajnie oddaje, zdecydowanie tutaj. I... no nie no, parakordzik mógł jeszcze siąść, a tu dostajemy pięćdziesiąt złotych niecałe. Mordeczki, otwieramy, otwieramy przedostatni raz. I o proszę, bajonecik, dobra, autotronik, to też powinno nam oddać troszeczkę, dwa tysiące sześćset, więc no ładnie, ponad tysiaka tutaj sobie zgarnęliśmy, w sumie razy dwa za takie otwarcie. No i ostatni tutaj strzał, jakby to się zatrzymało, no musielibyśmy po prostu trafić coś takiego mega wow za jakieś dziesięć tysięcy, żeby tutaj tak naprawdę wrócić do punktu wyjścia, ale nie wiem, czy jest sens katować tą skrzyneczkę dalej. Otworzyliśmy ją sobie sporo razy, zaznaczę to wszystko, sprzedaję. No i mordeczki, jesteśmy stratni, no jakieś tutaj osiem dziewięć tysięcy, więc dosyć dużo. Ja myślę, że trochę sobie po prostu zaryzykujmy i wlećmy w tą skrzyneczkę na bitwę, no bo nie ma co tak pojedynczo otwierać. No nie chciało, nie chciało nam ewidentnie tutaj oddać, więc liczymy na farcika na bitwie. Bierzemy sobie tutaj od najdroższych shake, ile razy będziemy mogli dodać tą skrzyneczkę. No i picuś glancuś równiutko tutaj osiem sztuk szejka, tysiąc trzysta trzydzieści dwa ziko i myślę, żeby tutaj no takie średnie ryzyko, czyli trzech graczy, no na czterech to już takie większe ryzyko, że nie uda nam się wygrać, ale na trzech jest to takie opcjonalne, mam nadzieję, przynajmniej to jest moja tylko i wyłącznie opinia. No i co, lecimy, przywołujemy bociki, ja wam tradycyjnie przypominam o trwającym konkursie na Discordzie. W konkursie nie ma żadnych wymagań, wystarczy, że wbijecie sobie w link w opisie na Discorda, przejdziecie na kanał konkursy i tam oczywiście dołączycie do konkursu. Zapraszam oczywiście również po zostawieniu boostera na serwerze Discord. Pojawi wam się dodatkowy kanał i tam również jest fajny konkursik. No i gościu tutaj od razu z grubej pały wlatuje dwa tysiące sześćset, trafia bajonecika. O proszę, jakieś rękawiczki, ale tylko tysiąc czterysta. No byśmy musieli jakiś lepszy s-, Ja pierdolę, no zobaczcie, co oni trafiają. Kolejne pięć tysięcy tutaj sobie zgarnął. No i ten również jakąś piękną kostkę. Ja mam dzisiaj jakiegoś pecha do tej skrzynki normalnie. Same skiny jakieś takie, wiecie, no po piętnaście złotych czasem coś mi tutaj odda za tysiąc pięćset, ale na tym to się kończy. Kolejne rękawiczki, kolejne tysiąc pięćset. Jeszcze dwie sztuki przed nami i... Ja pierdzielę, no co jest w ogóle grane? Ta skrzynka chyba jest taka bardziej ryzykowna. No i ten jeszcze rękawiczki zgarnął. No po prostu niesamowity tutaj odcinek, mordeczki. Fajnie ziomuś sobie wygrał dwadzieścia dwa i pół tysiąca, więc no tutaj już ewidentnie byśmy byli na proficie, jakby taka bitewka nam siadła. No ale niestety dostajemy tutaj w sumie fajny bonusik, bo Asimowek za sto dwadzieścia trzy złote. No dobra, mordeczki, ja mam nadzieję, że skrzyneczkę trochę dla was przetestowałem. Niestety mi w dzisiejszym odcinku ta skrzynka kompletnie nie chciała oddać. To może po prostu oznaczać, że nie zawsze czym droższa skrzynka po prostu lepiej oddaje. Dzięki jeszcze raz, zapraszam na kolejne odcinki. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę. Wielkie yo!